A few moments later.
A więc dzisiaj powiemy sobie o przestrzeganiu prawa i zasad bezpieczeństwa w sieci, a dokładniej poruszymy tematy praw autorskich, wizerunku i danych osobowych w sieci oraz jak je chronić, nasze prawa, które przystępują nam w sieci oraz odpowiedzialność karna związana z wszystkim powyższym. Prawa autorskie to zasady, które chronią twórców i ich dzieła, jak książki, muzykę, filmy czy zdjęcia. Dzięki nim autor ma kontrolę nad tym, co się dzieje z jego pracą, kto może ją publikować, kopiować albo sprzedawać. Bez zgody autora nie można po prostu wziąć i użyć jego dzieła, bo to by było jak przywłaszczenie czyjejś pracy. Prawa pokrewne to z kolei ochrona dla osób, które nie są autorami, ale mają duży wkład w tworzenie czy odtwarzanie dzieła. Na przykład aktorów w filmach czy muzyków grających piosenki. Ich praca też jest chroniona, żeby nikt nie korzystał z niej bez pozwolenia. Dlatego ważne jest, żeby korzystając z internetu czy materiałów do szkoły, zawsze sprawdzić, czy coś jest dostępne legalnie. Wizerunek i dane osobowe to elementy, które pozwalają na identyfikację konkretnej osoby. Wizerunek obejmuje przedstawienia takie jak zdjęcia, nagrania wideo czy inne materiały ukazujące wygląd danej osoby. Dane osobowe z kolei to informacje takie jak imię, nazwisko, adres zamieszkania, numer telefonu czy PESEL. W dobie internetu szczególnie ważne jest ich odpowiednie zabezpieczanie, aby zapobiec niewłaściwemu wykorzystaniu. A więc tak. Po pierwsze, pomyśl, zanim coś wrzucisz do sieci. Zdjęcia, posty czy komentarze w internecie zostają tam na długo. Zanim coś opublikujesz, zastanów się, czy chciałbyś, aby zobaczyły to osoby trzecie, takie jak pracodawca czy nieznajomi. Nie udostępniaj danych byle komu. Unikaj podawania swoich danych osobowych, na przykład numeru telefonu, adresu czy PESEL-u, na stronach lub w konkursach, które wydają się podejrzane. Weryfikuj, komu powierzasz swoje dane. Używaj silnych i unikalnych haseł. Hasła to klucz do twoich danych, nie lekceważ ich. Twórz hasła składające się z liter, cyfr i znaków specjalnych, a także regularnie je zmieniaj. Nie stosuj jednego hasła do wszystkich kont. Co też jest ważne, unikaj korzystania z publicznych sieci Wi-Fi, na przykład znajdujących się w kawiarni czy na lotnisku. Może to być ryzykowne. Zachowaj czujność wobec podejrzanych wiadomości, nie otwieraj linków ani maili załączonych od nieznanych nadawców. Zadbaj o ustawienia prywatności w mediach społecznościowych, czyli możesz na przykład ustawić swój profil na prywatny. Kontroluj zgody udzielane aplikacjom i stronom internetowym. Nie zawsze jest im potrzebny dostęp do twojej lokalizacji czy do kamery.
Powiedzmy teraz może, jakie my posiadamy prawa i jaka kara nas czeka za ich złamanie. Prawo do prywatności. Twoje dane osobowe są chronione, a ich przetwarzanie wymaga zgody. Kara za nielegalne wykorzystanie danych, grzywna, ograniczenie wolności lub do dwóch lat więzienia. Prawo do ochrony wizerunku. Twoje zdjęcia i nagrania nie mogą być używane bez zgody. Kara do dwóch lat więzienia za naruszenie prawa do wizerunku. Prawo do wolności słowa. Możesz wyrażać swoje opinie, ale z poszanowaniem innych. Kara za zniesławienie lub obrażanie w internecie, grzywna, ograniczenie wolności lub do roku więzienia. Prawo do bycia zapomnianym. Masz prawo żądać usunięcia danych z internetu. Kara, brak realizacji tego prawa może skutkować sankcjami cywilnymi i administracyjnymi. Prawo do bezpieczeństwa. Masz prawo korzystać z internetu bez obawy o wyciek danych. Kara za wyciek danych osobowych, wysokie grzywny, na przykład. RODO, oraz do trzech lat więzienia za rażące zaniedbania. Czyli podsumowując, dbaj o swoje prawa w internecie, bo nikt inny za ciebie tego nie zrobi. A ja teraz wracam do grania w C S A. Elo!